Siemanko wszystkim, ja jestem Maku, witam was na moim kanale. Kolejne krótkie demko, wróć. Kolejny krótki horror dzisiaj zagramy. Z itch.io, czyli standard. Po co przepłacać, jak jest za darmo? Taka moja jest moje motto. Nie mam. A jedno z może z wielu. Człowieka, który wszystko po taniości kupuje i na promocji, i jak to się mówi, gratis to uczciwa cena. No, więc zaczynamy zdanie od więc, więc co? Chyba startujemy. Startujemy. Dzisiaj nie ma za dużo przedłużania, ale trochę jest. Proszę o łapkowanie, subowanie i komentowanie. Dziękuję kolejnym subskrybentom. O kurde, głośno, powiem szczerze jest. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, ale powinno chyba być ok. Będę głośniej gadał. <clears throat> Przynajmniej się postaram. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, bo troszeczkę zmieniło się tam za mną. Jest półka, którą z dziewczyną kupiliśmy, żeby ułatwić sobie troszeczkę w kuchni przebywanie, bo drukarkę zamierzamy kupić i trzeba gdzieś to wszystko upchnąć. A tam będzie piekarnik, mikrofala, jakieś pierdoły, takie jakieś warzywa, owoce i tego typu rzeczy. Ale to. Abyście się nie zdziwili, że tam coś tam się nowego pojawiło. Dobra. Startujemy. A co to się zrobiło? Książka się otwiera? Aha. Wsad WSD to move, F to interact, C to crouch, spacja jump. Co on zrobił? No. Tap to back, ale back gdzie? Coś tu pstryka, pika. Jakiś zegar tu jest. O. Ciekawe. Ciekawy prysznic. Można się umyć w krwi. O, gość nawet nie wie, czy to jego krew, czy nie jego krew. Kurde. Nie mam w domu. Chciałem to jeszcze zobaczyć. To kapie chyba, tak?
Niech i będzie, że to kapie. Kurwa, jakiś starodawny ten. Spłuczka. Coś tu można zrobić? Nie można. Musimy jednak tam wejść. Przykro mi bardzo. Dzień dobry. Się zrobiło. O, jest screwdriver. Wiecie co, słyszę tą muzykę, ale w tle tak słyszę muzykę, więc liczę, że będzie wszystko dobrze słychać do miary. Jak tak będzie, no co. To nie moja wina, to nie moja wina, to nie moja, to nie moja wina, to nie moja, to nie moja, to nie moja wina, to nie moja, to nie... To ma jakieś znaczenie, ilość nie moich win i nie moich, bo nie wiem, o co chodzi. O, musimy może zobaczyć, co jest z tyłu kartki. Nic nie ma z tyłu kartki. Świecznik nie można zapalić. To ten zegar tak pykał. No nie pykał zegar, no bo nie działa. Coś tutaj. Oczywiście, że tak. Toy horse. Dobra, może się coś... O kurde. Coś się zesrało. Panie koniu. Nie się pan ruszał złośliwie? A co ja mam niby tu wymyślić? Ani klucza, mam screwdriver. O właśnie. Przypomniałem sobie, że wziąłem coś. Jakieś gówno. Tylko to możemy otworzyć, no co? Klucz jest? O, wypadł sam klucz. No dobra. Wiedziałem, że to się będzie ruszać. Czy jak żeby inaczej. Ty nie działasz, ty głupku. Pyka pstryka. Ale dlaczego to tak łazi? A on się nie przejął w ogóle. Dobra, otwieramy to. A jak nie otworzę, to co się zrobi? Będzie good ending?
What the fuck? A siup się nie. Kurna, przed chwilą mi coś wyskoczyło na ryj, a tam jeszcze coś płacze dodatkowo, żeby skończyło płakać. Kurde no. No nie mam flashlighta. Tu coś stoi? Ej, co tak cicho się zrobiło? A, okej. Może żarówkę muszę wziąć i... Coś musi na ryj wyskoczyć, czy co się zrobiło? Oho. Gdybym nie zorientował się, nie obrócił w tą stronę. Guilt, father, father, guilt, fault, fault, guilt, coś tam. Guilt. Co to tu jest? Father, guilt, fault. Czyli ile razy mam ilość... O, jak kartka się powiększyła, jakaś ściema. No dobra, wypad. No. Czyli tak. Guilt. Winy ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli nie to. Cztery. Co to jest pierwsze? I'm your father, Luke. Nie, tam nie było Luke. Dobra, father. Ojciec. Raz, dwa. No i wiedziałem. <laughs> Dobra, i kurde. Fault. To jest guilt, father, guilt. Raz, dwa, trzy. Wiecie co? Trzy chciałem wbić, ale naciskałem cały czas. Guilt. Pewnie na tej kartce. Tu były trzy, a tam, ale patrz, jaka skomplikowana. Tak jak myślałem. Raz, dwa, trzy, cztery. No, kurde. Trochę przyfartnęło się, ale bym się skapnął. Tylko tak naciskałem sobie, przeskakiwałem tymi cyferkami. Dlatego 7, a nie 3. Taka skomplikowana zagwozdka.
Jak się włącza, kurde, flashlight? No nie pamiętam. No wiecie, że nie wiem? O rany. FK nie. FK! FK dawaj, FK. Co tu jest napisane? T. Kurde, ale wymyślili. What the... A co to za klatki dziwne z miejsce, gdzie nagrywamy filmiki i trzeba fuzę załatwić. I jest tasak i piła do kości. I tu jakiś zombie leży. I mielarka do mięsa. I kamera. Dobra tam. Screwdriver. Oczywiście, że tak. O. Tworzyłem wentylację. Ty! Nie leżymy, tylko działamy, bo tutaj te mięso na kotlety się skończyło tam w której grze ostatniej. O, czaszka, czaszka, czaszka. A, bo to jest dla laboratorium. Spokojnie, spokojnie. Jakieś ulotki. A to co, mam tam wleźć? Bo nie wiem, o co chodzi. Cholera ich tam wie. Wentylacja, no szybciej nie może iść. Powiem tak, trochę za wolno szedł, bo już tak człowiek tak się wycofywał i... Oho, aresztowali jeszcze gościa. <laughs> Córka zadzwoniła.
A, to córkę jeszcze podziabał. Dlatego krew tam była. O, jeszcze ciała jej nie znaleźli. Zadzwoniła i ciała nie znaleźli. No, 3 tygodnie grę tworzył gościu, ale nawet fajna. Nawet fajna, trochę tam było trochę. Ten jeden strach, płacz i tutaj ten drugi, ale powinna ta szybciej iść, bo tak szczerze powiedziawszy, we are the bad guys. Jakby szybciej szła, to by efekt lepszy był, bo już tak czekałem, przez chwilę tak się wycofywałem, czekałem, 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 czekałem. To już tak mniej, mniej tak. Ale spoko. Trochę strachu było. Całkiem sympatyczna gierka. Czekajcie, bo się zepsuło mi coś. Dobra. Okej, dzięki za oglądanie. Co złego to ja i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Na razie.